No i bardzo dobrze, że było trzy do zera, bo w końcu Barcelona położyła kres, jeśli chodzi o brzydką grę Getafe, no ale Getafe praktycznie z tego jest znana. Znane. No właśnie, dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Getafe, pewne zwycięstwo Barcelony trzy do zera. W tym mamy dwie bramki Ferrana Torresa, a także bramkę Dani Olmo, Daniego Olmo. Szkoda, że na listę strzelców nie pisał się tutaj Robert Lewandowski. No właśnie, jaki to był występ, jeśli chodzi o Polaka? O tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij na grzewy dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat meczu Barcelona kontra Getafe. Bardzo dobrze, że było trzy do zera. Tak jak po prostu no, szanuję każdego przeciwnika. Tak uważam, że po prostu no troszeczkę Getafe tutaj no, został utarty, jeśli chodzi o ich sposób gry, styl gry, który jest znany praktycznie tak brutalny, faul, bezsensowny, po prostu tak, nie, niektórzy nazywają, że to jest po prostu patologia, a nie futbol. No tragedia po prostu, tak Getafe, jak się po prostu patrzy, jak oni grają w piłkę, no to to wypacza po prostu kompletnie jakby sens piłki nożnej. To jest bezsens, tak? To jest po prostu kompletny bezsens to, co gra Getafe. Te faulowania, jak sędzia nie zobaczy, podstawienie nogi Robertowi Lewandowskiemu, jaka to jest dziecinada, po prostu masakra. No gdzieś tam, wiadomo, Getafe po prostu zdobywa punkty, tak, jakby bazuje na tym, ale to, to jest takie dryfowanie tak naprawdę na jakichś szczątkach statku, zamiast budować po prostu tak silną, mocną łódź, jakąś nowoczesną, to jest to takie dryfowanie na jakichś szczątkach praktycznie łodzi. Tak można powiedzieć po prostu, jeśli chodzi o Getafe. Obrzydliwy futbol, muszę powiedzieć, tak. Muszę powiedzieć po prostu, że jest to obrzydliwy futbol, jeśli chodzi o to, co po prostu prezentuje Getafe. No przede wszystkim trener, tak, no bo to trener po prostu Getafe taki styl gry narzuca swoim po prostu piłkarzom. No muszę powiedzieć, że jakbym był piłkarzem, to bym się mocno zastanawiał, czy w ogóle bym chciał grać w takiej drużynie. Tak często się mówi, że tam piłkarz wybiera drużynę, do których po prostu chce pójść, czym są możliwości, czy trener na niego będzie stawiał. Okej, są różne możliwości i tak dalej, ale naprawdę, jeżeli miałbym po prostu do wyboru, no wiadomo, też ciężko powiedzieć, tak jaka byłaby sytuacja dana, ale e, no naprawdę pewnie bym odrzucał taką ofertę. Ktoś powie, no ale nikt nie powiedział, żebyś w ogóle tam trafił, żebyś był takim dobrym piłkarzem. Tak, ale oczywiście tak, tylko z punktu widzenia po prostu sposób gry, jak oni grają, tak, no to jest po prostu wsteczenie się, jeśli chodzi o piłkarzy, tak. Także po prostu Barcelona tutaj wygrała trzy do zera. Zrobimy sobie zaraz po prostu taką analizę. Ja chyba kiedyś mówiłem taki przypadek, dałem taki przykład, że jak byłem dzieckiem, czy tam dzieciakiem, grałem po prostu w piłkę nożną, e, też po prostu były zawody między szkołami, tak klasowe i tak dalej. E, To po prostu jedna szkoła przyjeżdżała na takie turnieje piłkarskie wewnątrz szkół, tak? To nawet nie byli, że tam po prostu jakby kluby piłkarskie, młodzieżowe i tak dalej na jakimś wysokim poziomie, tylko między szkołami.
I jedna szkoła, która przyjeżdżała, po prostu miała piłkarzy, tak, chłopaków, po prostu uczniów, którzy grali i wystawili takiego po prostu wysokiego tura, takiego byczka, który tam po prostu kiblował z dwa czy trzy razy, który był po prostu tam przypakowany i jeszcze trochę z lekką nadwagą. I jak on wchodzi, po prostu to siał po prostu postrach, zamęt, tak, swoją posturą, nie potrafił kompletnie się tam po prostu tak jakby z tą piłką mieć piłkę przy nodze, tylko biegł szybko do tej piłki i jakby działa na zasadzie takiego strachu, tak, że miał po prostu efekt psychologiczny. No to bez sens, tak. No to tak można powiedzieć w przypadku Getafe, oczywiście zachowując pewne proporcje, tak, ten brzydki po prostu patologiczny futbol, gdzieś faule, Robert Lewandowski wielokrotnie po prostu był tutaj kontuzjowany, gdzieś po prostu drapany po rzepkach, tak, i tak dalej. No bez sensu kompletna sprawa. Mamy tutaj statystyki, strzały z szesnaście do trzech, strzały na bramkę siedem do dwóch, posiadanie piłki siedemdziesiąt jeden procent po stronie Barcelony, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć procent po stronie Getafe, podania siedemset trzydzieści osiem do trzystu, celność podań osiemdziesiąt dziewięć procent do sześćdziesiąt osiem procent. Tak sobie nawet myślę, że jakbym był kibicem Getafe, to yy, no nie mówię, żebym się wyrzekł po prostu klubu, tak, któremu bym kibicował, nie wiem, od młodości, ale byłoby mi tak po prostu po ludzku najzwyczajniej wstyd. Wstyd po prostu za, za ten sposób gry, który prezentuje Getafe. Wolałbym drużynę, która po prostu jest yy, słabsza piłkarsko, jeśli chodzi o umiejętności, która przegrywa, tak? Niech ona nawet przegra z tą Barceloną siedem do zera, tak? Yy, niech to będzie po prostu pogrom, ale niech grają rzeczywiście, a nie takie e, po prostu tak, e, taka po prostu patologia piłkarska, tak? No i teraz e, żółte kartki dwa do czterech, czerwone kartki zero do zera, spalone trzy do jednego, rzuty rożne trzy do dwóch, ale też widzimy, że już po prostu coraz ciężej jest Barcelonie złapać przeciwnika na te spalone, tak? Na które po prostu wcześniej Barcelona chwytała, łapała po prostu przeciwników. Jeśli chodzi o tabelę, to widzimy pierwsze miejsce Real Madryt, drugie miejsce F C Barcelona, trzecie miejsce Villarreal. I tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o to zestawienie po prostu te drużyny. Tak, no Getafe tutaj zajmuje ósmą lokatę, ósmą praktycznie pozycję. Szczerze mówiąc, to naprawdę szkoda po prostu szczępić sobie języka, jak się po prostu analizuje Getafe, bo to jest tragedia po prostu, tak. Natomiast zobaczmy sobie tutaj z punktu widzenia oczywiście Barcelony, tutaj poszczególne występy zawodników, poszczególnych po prostu piłkarzy. No to tak, Robert Lewandowski nie miał zbytnio dużo tych szans, e, jeśli chodzi o zdobycie gola, sporo po prostu faulowany, gdzieś tam e, też po prostu powinny być faule, które powinny być odgwizdane, powinna być kartka, którego sędzia nie widział albo nie chciał po prostu widzieć. E, natomiast to, to też są takie ciężkie mecze po prostu dla Roberta Lewandowskiego, jeśli chodzi o Getafe, ale moim zdaniem mimo wszystko, pomijając jakby ten aspekt, to i tak był po prostu słaby występ w wykonaniu Roberta Lewandowskiego.
Ferran Torres, który tutaj wpisuje się na listę strzelców, tak dwukrotnie, chociaż myślałem, że po prostu tak miał tą sytuację sam na sam, praktycznie tą setkę, tak, żeby zdobyć gola. Eee, tak sobie pomyślałem, kurczę, jak on to spudłuje, to będzie miał takiego moralniaka, takiego kaca moralnego po prostu, że będzie miał stres przy każdej piłce. I chyba też miał takie, bo widać było takie lekkie zawahanie, tak, mówi, pewnie sobie myślał, kurczę, nie mogę tego spudłować, jak to spudłuję, to będzie fatalnie, wyśmieją mnie i tak dalej. I rzeczywiście, gdyby to spudłował, a jeszcze troszeczkę by się zastanawiał i mogło to by różnie wyglądać, no ale mimo wszystko po prostu e, gol padł, tak. Mamy też Olmo, Frenkie de Jong, Christensen, e, Gerard Martin, e, tutaj Eric Garcia, Koundé, Gonzalez. Tak to właśnie wyglądało. Bramkarz Barcelony nie ma zbytnio dużo po prostu pracy, aczkolwiek też tam była taka sytuacja jedna, która po prostu była bardzo niebezpieczna tutaj, tak gdzie Barcelona mogła stracić bramkę. Wszedł Araujo, wszedł też Rashford, wszedł Lopez, Casado, Bardghji. Rashford starał się, po prostu szarpał, tak, jeśli chodzi o to spotkanie, jeśli chodzi praktycznie tutaj o ten mecz, to rzeczywiście. Natomiast ja mam wrażenie, że Marcus Rashford po prostu on albo za głęboko wchodzi w pole karne, albo za bardzo się po prostu wypycha na boki, tak, jeśli chodzi o boisko. A wiadomo, może to, to być taka taktyka, może to być taki po prostu sposób, tak, żeby po prostu ściągnąć tutaj uwagę obrońców. No nie zawsze to jest skuteczne, tak? Nie zawsze to jest po prostu skuteczne. Może powinien wcześniej po prostu dogrywać tą piłkę, e, tak, asystować, niż tak wchodzić, czy po prostu nie, oczywiście, no, po prostu potrafi zdobywać bramki z takiego mocnego kąta, no ale to nie zawsze się po prostu uda, tak? Także, no Getafe, obrzydliwy futbol, tak? No naprawdę szkoda sobie szczępić, no tutaj możecie to powiedzieć słowo, na grę Getafe. Natomiast no, pytanie, czy my możemy tutaj w ogóle analizować grę Barcelony na tle takiej drużyny, jaka jest po prostu Getafe? W jaki sposób analizować, tak? Liczy się zwycięstwo, liczy się po prostu, że to też były trzy gole. Natomiast yy, to jest w ogóle ciężko po prostu, no co będziemy tutaj analizy prowadzić, tak? Oczywiście poszczególnych zawodników możemy ocenić, tak? A natomiast no po prostu na tle takiego przeciwnika, no, no to który, który tutaj często gra nieczysto, tak? No to ciężko tutaj odnieść po prostu, jakby punkt odnieś- mieć jakiś punkt odniesienia do tej drużyny, tak? To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się, cześć.